Cześć wszystkim, z tej strony Szymon. Słuchajcie, witam Was na pierwszej rundzie halowych Mistrzostw Polski modeli on-roadowych. Mistrzostwa odbywają się w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich, Targach Hobby. Targi Hobby odbywają się tutaj po raz dwudziesty, a nasze Mistrzostwa Polski goszczą podczas tych targów po raz piętnasty, więc to jest naprawdę już historyczna impreza, impreza z brodą. Bardzo fajna frekwencja, bo przekroczyliśmy dziewięćdziesiąt modeli. Bardzo fajną gratką dla posiadaczy modeli zdalnie sterowanych jest możliwość startu w klasie Open, gdzie można tak naprawdę wystartować dowolnym modelem zdalnie sterowanym w skali jeden dziesięć, elektrycznym oczywiście. Ta właśnie klasa cieszy się ogromną popularnością, ponad dwadzieścia modeli w samej tej klasie Open. Odwiedzających targi hobby tutaj w Poznaniu jest naprawdę wiele. W zeszłym roku było to ponad trzydzieści tysięcy odwiedzających w ciągu weekendu. W tym roku jeszcze nie wiem, jaka jest frekwencja, natomiast ludzi kręci się sporo, więc jest to dla nas bonus w postaci tego, że możemy pokazać nasze zawody, nasze modele szerokiej publiczności. Możliwe, że ktoś z osób odwiedzających zainteresuje się tym sportem na tyle, że może na przy-, w przyszłym roku wystartuje razem z nami. Tymczasem zapraszam Was na relację, zerknijcie, jak się tutaj bawimy, co tutaj się dzieje w Poznaniu.
Cześć wszystkim, słuchajcie, kolejnym gościem jest Janusz Kołodziej. Janusza Kołodzieja mieliście okazję posłuchać w wywiadzie, który przeprowadzaliśmy tutaj w zeszłym roku. Dla mnie to była niespodzianka, pewnie dla wielu z Was oglądających również. Janusz, masz aktualnie przerwę w sezonie żużlowym do marca, z tego co wiem. I tutaj w międzyczasie po prostu sobie jeździsz znowu modelami zdalnie sterowanymi w dwóch klasach, w Formułce i w Openie. Ponownie w Poznaniu się widzimy. Jak się bawisz?
E, Bardzo dobrze, choć e, na treningu zaczęło się dobrze, a teraz e, generalnie pogubiłem przyczepności, opona mi się rozleciała, musiałem założyć nowe. Nie, no, nienawidzę nowych opon i na razie mi się nie trzymają, popełniłem błąd, urwałem e, coś w przednim kole, więc e, no, będę dalej dubał przy modelu i starał się go przykleić do tego toru.
Janusz, słuchaj, my z Kacprem ruszyliśmy w tym sezonie, ale letnim w Polskę. Odwiedziliśmy Jelcz, Nowy Sącz, Rudę Śląską. Myśleliśmy, że na którejś rundzie powalczymy razem. Wprawdzie widzieliśmy się przez chwilę w Nowym Sączu, ale gościnnie tylko wpadłeś. Rozumiem, że ten sezon letni to nie sprzyja jakby zabawie modelami przez motocykle.
E, No dokładnie tak, przez sezon żużlowy yy, wtedy muszę się bardziej skupić w stu procentach na żużlu, ale nie powiem, jakby się trafił weekend taki, że e, jest wolny od, od właśnie Speedwaya, a byłyby modele, to chętnie, chętnie bym pojechał. Chociaż na asfalt e, trzeba przemyśleć, który model użyć, żeby na przykład ten na dywan nie pouszkadzać.
Janusz, słuchaj, muszę ci powiedzieć, że osoby, które tutaj naokoło się zbierają, podchodziły tutaj do nas i pytały się, w której grupie startuje Janusz Kołodziej, bo cię dostrzegły i, i musieliśmy im podawać, w jakich klasach jeździsz, którymi modelami, bo stali ci kibicowali, byli jacyś tutaj turyści z Leszna.
E, tak, bo to jest jednak Wielkopolska, to się jednak e, no, dużo ludzi kręci, mamy też targi, więc e, no po prostu do, w tamtym roku spotkaliśmy bardzo dużo kibiców tutaj, ja spotkałem e, i dzisiaj rzeczywiście już kilku podeszło.
E, Okej, słuchaj, Janusz, e, e, chyba skradnę twój autograf e, na karoserii, co ty na to?
Nie ma.
Damy radę? To poczekaj chwilę.
Może być na masce.
O kurde.
E, Okej, słuchajcie, ta karoseria chyba trafi na półkę z tym, e, z tym autografem. Dzięki, Janusz.
Dziękuję bardzo.
E, Okej, słuchajcie, kolejnym moim gościem jest e, jeden z organizatorów, e, pan Niko Triandafilidis. E, Niko, e, jesteśmy tutaj po raz piętnasty, targi odbywają się po raz dwudziesty. Impreza jest naprawdę komfortowa i wypasiona. E, Podwoiliśmy liczbę zawodników w stosunku do zeszłego roku. Jak to się udało?
No, bardzo nas to cieszy, bo os- ostatnie lata były troszkę takie ubogie, e, no z różnych względów. Teraz jak widać, e, zarówno uczestnicy e, naszej imprezy, jak i uczestnicy tutaj, wystawcy e, również licznie przybyli. E, Najprawdopodobniej e, dojrzała nasza, dojrzało nasze środowisko e, do tego rodzaju imprez. Targi postarały się i stwarzają piękną tutaj e, wokół tych, tej imprezy e, taką medialną otoczkę i również my staramy się przyciągnąć jak największą ilość uczestników, e, którzy tutaj biorą udział, więc myślę, że to jest e, droga, którą na, należy dalej iść.
E, Słuchaj, ogromną popularnością cieszą się klasy e, typu Open, gdzie startują amatorzy, e, ludzie, którzy pierwszy raz dopiero smakują jakby tej, tego współzawodnictwa torowego. E, Tam to, to jest tak naprawdę najliczniejsza klasa. E, Dodatkowo dochodzi taka klasa jak Truck e, i Truck Open, gdzie e, też spora rzesza zawodników e, tymi truckami się ściga. E, Bardzo fajnie, że jako organizatorzy wprowadzacie nowe klasy właśnie też dla takich amatorów e, i dla osób początkujących, którzy nie mają, powiedzmy, takich wyczynowych podwozi.
No właśnie, Komisja Modeli R C przy Automobil Klubie, Automobil Klub, w szczególności dla tych początkujących zawodników czy uczestników, próbuje znaleźć taką formę i taką klasę, która przyciągnie jak największą ilość i największą rzeszę tych początkujących zawodników, którzy później po nabraniu takiej, e, takich doświadczeń, które pozwolą im, żeby ścigać się już w klasach wyczynowych, e, no na pewno to pomoże zwiększyć ilość uczestników w tych najważniejszych klasach efrowskich, do których e, ciężko się dostać bez możliwości takiej e, nauki, która może być tylko i wyłącznie na takich imprezach, gdzie e, początkujący w klasach fabrycznych, w klasach Openo, Opena, taka jak ta klasa, nabiorą tej, tej ogłady i doświadczenia i przejdą do następnych kategorii.
E, Niko, słuchaj, bardzo Ci dziękuję za ten wywiad. E, Trzymam kciuki za organizację zawodów i cały ich przebieg, bo to dopiero początek. Zaczęła się sobota, jesteśmy po pierwszych kwalifikacjach, więc jeszcze tak naprawdę cała sobota przed nami i cała niedziela, e, więc jest co robić.
Ja również dziękuję, dziękuję tutaj w szczególności organizatorowi, czyli Targom Poznańskim. Mam nadzieję, że zostaniemy na dłużej z nimi we współpracy i następne parę lat jeszcze będziemy tutaj gościć na Targach Poznańskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Okej, słuchajcie, właśnie kończymy ostatnią rundę kwalifikacji. Niektóre grupy już zakończyły, między innymi klasa Stock i obok mnie stoi zwycięzca kwalifikacji dzisiejszych, Paweł Trela. Paweł, dwa, dwa biegi kwalifikacyjne wygrałeś, tyle samo zwycięstwa Marcin Grygiel. Jutro szykuje się niezła walka w finale o pierwsze miejsce.
Dokładnie tak, oboje wygraliśmy po dwa biegi, mamy tyle samo punktów, niestety zadecydowały setne tysięczne czasów, bo mieliśmy bardzo podobne czasy. Jutro szykuje się bardzo fajna zabawa, fajne finały, zobaczymy, kto jutro będzie szybszy.
Paweł, słuchaj, dziękuję Ci za ten wywiad, trzymam kciuki za jutrzejsze finały.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Okej, słuchajcie, kolejnym zwycięzcą dzisiejszych kwalifikacji jest Jacek Rogoziński. Wygrałeś dzisiaj klasyfikację w formule. Jak Ci się jeździło?
E, dzisiejszy dzień uważam za bardzo udany. E, od pierwszego treningu e, czułem, że model nie wymaga wiele korekt, delikatne korekty. Bardziej skupiłem się na, na torze jazdy, na uspokojeniu jazdy i to pozwoliło mi zdobyć e, pole position.
Za tobą jest Rafał i Wojtek. Z nimi była największa rywalizacja dzisiaj?
E, to obydwoje moi koledzy teamowi, e, razem e, jeździmy e, i z nimi stoczyłem największą, największą walkę. Oczywiście wszystko fair play, super jazda na torze, także no jutro, jutro będzie to samo. Myślę, że będzie fajna, fajna widowiskowa jazda.
Okej, słuchaj, to dzięki za dzisiejszy wywiad. Trzymam kciuki za jutrzejsze finały.
Dziękuję bardzo.
Kolejnym gościem jest Darek Smyk. Darek, zwyciężyłeś kwalifikacje w klasie truck. Taki truck pudełkowy. Tam największa walka z Michałem Szewczykiem. Jak się bawiliście tymi trakami na torze dzisiaj?
No witam wszystkich. Była rywalizacja z Michałem, aczkolwiek on pierwsze dwa biegi wygrał, ja drugie i to zadecydowało, że wskoczyłem Wygrałem tą eliminację. Zabawa jest bardzo świetna, traki są pudełkowe, nie ma upgrade'ów specjalnych, są częściowo dopuszczone upgrade'y, ale, ale zalecam wszystkim na początek ewentualnie, którzy chcą spróbować pościgać się tą klasę. Jest bardzo fajna, nie jest za szybka klasa, na początek jest idealna. Zachęcam wszystkich.
Okej, Darek, słuchaj, gratulacje. Wszystko wskazuje na to, że jutro będzie podium w trucku.
Nie zapewne.
Jeżeli awarii żadnych nie będzie, to będzie dobrze.
Tak, tak, tak.
No to trzymam kciuki za jutrzejsze finały.
No dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich.
I pozdrawiamy Arka Smyka.
Cześć.
Okej, słuchajcie, i kolejnym gościem jest Sonia Skrzypek, czyli zwyciężczyni najszybszej klasy e, Modified. Sonia, jak się bawiłaś? To są twoje czwarte zawody, z tego co wiem, drugie na dywanie. E, jak się bawisz?
Cały czas się uczę. Nie spodziewałam się w ogóle tego. Szkoda, że nie ma Arka Smyka, bo liczyłam na to, że trochę też potrenuję z nim. Ale jest Paweł Miąsek, widzę, że teraz nabiera tempa, więc yy, miejmy nadzieję na ciekawą walkę.
E, Okej, słuchaj Sonia, no to gratuluję ci dzisiejszego występu i do zobaczenia jutro.
No, do zobaczenia.
Słuchajcie, no i zaczynamy niedzielne finały na pierwszej rundzie halowych Mistrzostw Polski onroadowych. Zawodnicy walczą aż w ośmiu klasach o te przepiękne trofea, które tutaj stoją przede mną na stoliku. W tej chwili trwają ostatnie biegi finałowe, ale treningowe. Za chwilę przechodzimy do biegów finałowych, ale właściwych, więc wszyscy już są rozgrzani, modele przygotowane, ostatnie poprawki wprowadzone. Ci, którzy zanotowali awarię w treningach, właśnie reperują modele, żeby były gotowe już na biegi finałowe. Więc zapowiada się fajna niedziela, fajne ściganie, niesamowita zabawa. Zobaczcie, jak tutaj bawimy się na finałach.
Okej, słuchajcie, zaczynamy wywiady ze zwycięzcami poszczególnych klas. Na pierwszy ogień idzie najwyższy z zawodników, czyli Marcin Grygiel. Marcin, wygrałeś kla klasę stock, dwa zwycięstwa w finale, w trzecim awaria, nie dojechałeś, ale już nie musiałeś w sumie walczyć, bo zwycięstwo miałeś zapewnione. Jak się bawiłeś podczas tego weekendu w Poznaniu?
No, udało mi się wygrać pierwsze dwa finały, pojechałem, że tak powiem, z głową, wszystko poszło po mojej myśli. Model był super ustawiony, myślę, w trzecim finale też bym powalczył, ale niestety szczepiliśmy się tutaj z, z, Paw z e, Pawłem Trelą e, i po prostu odpuściłem, ale już dwie wygrane mi zapewniły jakby e, wygrane w całych zawodach. Bardzo dobrze się bawiłem, ja jestem tutaj z Wielkopolski, także, także myślę, że co roku już staram się tu być, bo to można powiedzieć takie moje domowe zawody w moim mieście, że tak powiem, mieszkam tu nie, nieopodal, tak, także myślę, że jak najbardziej super impreza. Polecam wszystkim młodym adeptom, bawcie się, uczcie się jeździć, to jest naprawdę super zabawa.
Marcin, słuchaj, twoje umiejętności są naprawdę wysokie. Stock to jest twoja klasa, czy planujesz kiedyś w przyszłości przejść do Modified?
Wiesz co, jeździłem już kiedyś w Modifiedcie, yy, wiesz co, myślę, że Rotowałem, tak można powiedzieć, że no, za, w zależności od, od zawodników, jeżeli w, w tym modifighcie było trzy lub cztery zawodników, to jak mówię, to wolę jechać w stoku, bo zawsze jest ta rywalizacja, nie? Zawsze jest jakaś tam mo- możliwość, że tak powiem, no myślę, że rywalizacji, bo jak jest trzech zawodników, załóż, załóżmy jeden się, nie wiem, rozwali, tak naprawdę to potem jest, no tak średnio uważam, że to, żeby się doskonalić, cały czas umiejętności zdobywać, to trzeba jeździć po prostu z szybszymi od siebie i rywalizować jakby w dużej grupie, nie? Bo to zawsze ci coś więcej daje. Także myślę, na tą chwilę zostaję w stoku, ale no możliwe, że kiedyś jeszcze może powrócę do Modified'a, ale, ale raczej, raczej sceptycznie podchodzę do tego.
E, Okej, słuchaj, dzięki za wywiad, gratulu- gratulacje zwycięstwa i do zobaczenia na następnej rundzie. Zacząłem. E, Okej, słuchajcie, kolejnym e, zwycięzcą swojej klasy jest Jakub Kłapacz, e, klasa E dwanaście G T, pierwsze miejsce. E, szczerze mówiąc, nie śledziłem rywalizacji w finałach. E, z kim tam najbardziej walczyłeś i czy w- zwycięstwo miałeś w kieszeni, czy raczej musiałeś e, do ostatniego finału walczyć o nie?
Po kwalifikacjach miałem dużą przewagę i raczej byłem spokojny o finały, ale Michał Tronowski, głównie z nim walczyłem. Pierwszy finał po moim błędzie i po tym, jak się karoseria zawinęła, wziął, zdobył pierwsze miejsce i wszystko się miał w drugim finale. Ja zwyciężyłem, ale też jakby minimalnie, bo, bo była naprawdę ciasna walka. A trzeci finał no już był decydujący. Udało się dogadać z modelem, z ustawieniami w pełni i, i udało się wygrać z dużą przewagą trzeci finał i ostatecznie wygrać zawody.
E, Okej, słuchaj Jakub, no to gratulacje e, zwycięstwa. E, powiedz jeszcze, e, czy jechałeś na oponach zimowych czy letnich?
<laughs> Już na zimowych.
O, dzisiaj sporo śniegu spadło, więc już zimówki są wskazane.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Dzięki, gratulacje, do zobaczenia na następnych zawodach. E, Okej, kolejnym gościem jest e, Jacek Rogoziński, zwycięzca klasy Formuła. E, Pierwsze miejsce. Rozmawialiśmy wczoraj po kwalifikacjach, e, byłeś pierwszy, e, więc dzisiaj bez niespodzianki. E, Walka była ostra w finale, czy raczej spokojnie sobie dojeżdżałeś e, e, pierwsze miejsca?
Rywalizacja jak najbardziej była fair play, zdrowa i mm, przysparzająca mnóstwo adrenaliny. E, zaryzykowałem trochę z ustawieniami modelu, bo miałem pewne problemy techniczne. Zrobiłem na ostatni rozstrzygający finał e, pewne korekty. Opłaciło się podjąć ryzyko, została tylko trzysta jazda i piękna walka z kolegą Rafałem. No i udało się dowieść pierwsze miejsce.
E, Rafał jechał tym takim jaskrawo pomarańczowym modelem?
E, tak, dokładnie, zgadza się. Także myślę, że była widowiskowa, fajna walka dla, dla wszystkich.
E, tak jest, no oglądałem wasz jeden finał i nagrywałem z góry i naprawdę było zakręt, zakręt, zakręt i był, chyba był szybszy, tylko nie miał pomysłu, jak ci wyprzedzić, tak mi się wydawało z góry.
No ja też robiłem co mogłem, blokując go, ale starając się też być szyb, szybki, żeby po prostu no, nie popełnić błędu, nie zostawić mu gdzieś miejsca i pilnowałem po prostu każdego, każdego krawężniczka i, i żeby po prostu dowieść to pierwsze miejsce.
Tam w pewnym momencie na prostej, już końcówka wyścigu się sczepiliście, on wskoczył na ciebie, ale elegancko puścił cię przodem, więc fair play było faktycznie w formule no, pierwsza klasa.
Super, no ja naprawdę bardzo się cieszę i też gratuluję chłopakom takiej właśnie czystej, fajnej, sportowej jazdy, także super.
Dzięki, gratulacje, do zobaczenia na następnych zawodach.
Dziękuję bardzo.
E, najszybsza klasa, czyli Modified i Sonia Skrzypek. E, pierwsze miejsce, w sumie rozmawialiśmy wczoraj po kwalifikacjach, e, wygrywałaś wczoraj wszystko i dzisiaj tak samo w finałach, ale z jednym potknięciem, bo dwa zwycięstwa w, pier w pierwszym, w drugim finale i później w trzecim finale Paweł Miąsek wyrwał ci jedynkę, ale już w sumie nie musiałaś jakoś mocno cisnąć, bo e, pierwsze miejsce miałeś e, zagwarantowane.
Tak, no właśnie w tym trzecim finale to też doszło to rozluźnienie, że już nie ma tej presji, że walczę o miejsce i nic, nic takiego, ale też yy, zmieniliśmy koła i trochę bardziej mi się model ślizgał, ja próbowałam przyspieszać, no i czasami wylądowałam w bandzie, to tutaj mnie obróciło.
E, czy w planach masz też starty w europejskich jakichś zawodach?
Yy, tak, w lutym jedziemy na E T S-a do domu.
No okej, słuchaj, to trzymam kciuki, fajnie się oglądało twoją jazdę i do zobaczenia na następnych zawodach.
Do zobaczenia.
Do studia zagościł Michał Szewczyk, czyli zwycięzca klasy E czternaście Truck i to klasy pudełkowej, czyli traki bez nadmiernych modyfikacji, praktycznie tak jak je tamiya stworzyła, tak jest. Zdobyłeś pierwsze miejsce, dwa finały zwycięskie, w trzecim już nie pojechałeś, nie musiałeś walczyć, więc ogromne gratulacje. Jak się bawiłeś w tej klasie, bo jeździłeś też w drugiej w traku Open i jak, jak, jak tam rywalizacja w porównaniu do tego pudełkowego?
Raczej w tej klasie jest o tyle dobrze, że wszyscy jadą na tych samych ustawieniach. Do momentu, kiedy ktoś popełni błąd i wtedy, wtedy jest naprawdę fantastyczna, fajna, fantastyczne ściganie. I chciałbym, żeby ta klasa zagościła jakby w, w cyklu tych imprez Mistrzostw Polski, żebyśmy mogli się fajnie, kulturalnie ścigać. W drugiej klasie zająłem tej szybszej piąte miejsce. No tam już było troszeczkę więcej emocji, nerwów, ale za, całe, cała impreza zaliczam ją do udanej.
Michał, no fajnie się oglądało w ogóle wyścigi traków, były bardzo emocjonujące. Dodatkowo ta klasa jest bardzo widowiskowa, ludziom tutaj się mega podobało, którzy odwiedzali targi hobby. E, bardzo duża frekwencja, e, więc tak naprawdę to jest druga co do ilości klasa e, na, na onroadowych zawodach i rośnie cały czas.
Czy ty wciągasz nowych zawodników do traka?
Tak jest, właśnie wciągnąłem, udało mi się ostatnio wciągnąć pewnego pana, który tu zaraz będzie mówił za mną i bardzo mu się ta klasa spodobała, wygrał ją dzisiaj, to, to, tą truck, truck Open i powiedział, że będzie dalej jeździł. Jest zadowolony, więc myślę, że coraz więcej ludzi będzie przychodziło do tej klasy i startowało w niej.
Okej, słuchaj, Michał, dzięki. Jeszcze powiedz, czy masz już zimówki założone, bo śnieg spadł.
Tak jest, właśnie będziemy wracali na zimówkach.
No, no to dobra, do szerokiej drogi, do zobaczenia na następnych zawodach.
Dzięki bardzo. Dzięki. Dzięki.
I tak jak zapowiadał Michał Szewczyk, mamy w studiu zwycięzcę klasy E czternaście Truck Open, czyli Paweł Miąsek. Paweł, startowałeś w dwóch klasach, Modified, czyli najszybsza klasa i te tak samo szybkie traki. W Modifiedcie no, nie udało się Sony e, ugryźć drugie miejsce, natomiast w trakach Openach po zaciętej walce z Pawłem Trelą zająłeś pierwsze miejsce. Bardzo fajnie się oglądało wasze zawody, wasze ściganie. A ty jak się bawiłeś, powiedz?
E, Bawiłem się bardzo fajnie, fajny tor, e, świetna zabawa, fajni ry- rywale. Ogólnie jest bardzo... W, w...
No, no trakiem jechałeś pierwszy raz. Michał Szewczyk ci, cię wkręcił, z tego co mówił. E, I jak tym trakiem, jakie wrażenia twoje?
E, tak, Michał mnie właśnie e, namówił e, tydzień temu e, na jechanie w traku. No generalnie bardzo fajna klasa, w, trochę wolna, no ale e, fajne, spokojne, da, <laughs> da się jeździć.
No słuchaj, wcale wolno nie jechały te traki, wiesz, tutaj no, jakąś prędkość osiągały. W sumie jak na takie konstrukcje to i tak całkiem nieźle sobie radziły.
No dokładnie.
No dobra, Paweł, słuchaj, to dziękuję ci bardzo za wywiad. Gratuluję ci zwycięstwa i widzimy się na kolejnych zawodach.
Również.
No i słuchajcie, na koniec najlepszy junior, czyli Kacper Pietrasiński. Kacper w klasie stok, ogólnie w klasyfikacji generalnej byłeś czwarty, ale byłeś najlepszym juniorem. Pierwsze miejsce, gratulacje. Jak ci się jeździło, jak się bawiłeś?
No lepiej na pewno niż w zeszłym roku. Myślałem, że będzie gorzej na tym dywanie, było przyzwoicie. Zająłem również trzecie miejsce w klasie truck, więc też jestem z siebie zadowolony.
Okej, to gratuluję ci zwycięstwa w klasyfikacji juniorów, również czwartego miejsca w klasyfikacji generalnej, bo to jest bardzo wysokie miejsce i ogromny sukces. I do zobaczenia na następnych zawodach.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, wszystko co dobre w końcu się kończy, tak samo jak skończyły się te niesamowite zawody w Poznaniu. Pierwsza runda halowych Mistrzostw Polski, otwierająca tak naprawdę sezon halowy, jeżeli chodzi o onroady. W tym sezonie będziemy mieli aż pięć rund, także zapraszam Was do rzucenia okiem na kalendarz, który jest na Facebooku oraz na stronie Automobil Klubu Polskiego. Tam możecie zerknąć na daty zawodów, zapisać się z wyprzedzeniem i walczyć razem z nami na torach dywanowych w tym sezonie. Do zobaczenia, cześć!